Witamy w kolejnym odcinku ZSE News.
Nie od dziś wiemy, że nasza szkoła jest dobra w bowlingu, a potwierdza to kolejne miejsce w czołówce.
Tym razem drugie, ale to i tak duże osiągnięcie, bo jest to konkurs międzyszkolny.
Jesteśmy pod wrażeniem i czekamy na kolejny rok, by ósmy raz zająć pierwsze miejsce.
W następnym roku będziemy mogli się cieszyć ciekawymi projektami z firmą Teltor Pol Północ SA.
Nasza pani dyrektor Agnieszka Mus-Lewandowska wraz z panią Aleksandrą Muniną podpisały porozumienie.
Nie możemy się doczekać i jesteśmy ciekawi owocu tej współpracy. Podczas spotkania z przedstawicielami PGE Energia Cieplna, oddział Wybrzeże, zostały rozdane nagrody pieniężne i dyplomy za duże zaangażowanie.
Jak widać, warto się przyłożyć i gratulujemy.
W Energetyku mogliśmy gościć pana Jacka Gulczewskiego, który na własne oczy widział skutki wybuchu elektrowni jądrowej w Czarnobylu.
O swoich doświadczeniach opowiedział klasie pierwszej C i pierwszej E. Pokazał im również zdjęcia, które sam zrobił. Link do zdjęć można znaleźć pod postem na Facebooku.
Dziękujemy za taką możliwość i życzymy spokoju dla rodzin poszkodowanych w wybuchu.
Nasi uczniowie brali udział w dwóch konkursach językowych. Ogólnopolskim konkursie FOX oraz Creative Learning Academy Kangur Językowy 2023.
W obu konkursach nasi uczniowie zdobyli sukcesy. Paweł Richert uzyskał wynik dobry w konkursie Fox, a Dariusz Zielonka zdobył złotego kangura. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom. W końcu się doczekaliśmy, zakończenie roku szkolnego. Dlatego życzymy Wam energetycznych wakacji.
Ciekawostka na dzisiaj. Czy wiedzieliście, że według najnowszych badań osoby, które rzadko jeżdżą na wakacje lub w ogóle tego nie robią, żyją krócej niż w przypadku osoby cierpiącej na alkoholizm?
W imieniu redakcji
ZSE News życzymy bezpiecznych, udanych,
wesołych wakacji! Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia po wakacjach.
Nara!
Wow.